Jezu, wszędzie te pączki, u was też. Zaraza jakaś. Co ma być w tłusty czwartek, babcia? Golonka, boczek, smalec ze skwarkami. Ble.
Pycha.
Mamo, co ty gadasz? Tłustym czwartkiem świętuje się nadejście wiosny, objada się mięsem i popija winkiem. To czemu my jemy pączki? No, który mądry to sprzedaje? Pączka w cenie golonki, jak Gesslerowa. Gnieciuchy z farszem na oleju. To już wolę gołąbka zjeść własnego wyrobu. Po co przyszłaś? Klucze ci zostawiam, jedziemy na weekend z ojcem, do Zakopca. Gdzie? Do takiej Heleny na siedemdziesięciolecie.
Zostań, mamo, jak chcesz babcią.
Babcia jedzie odpocząć, jak do sanatorium. Poleży, poczyta, pochodzi trochę na spacerki. Jak chce, to może jechać. W piątek mamy kłady, później jakiś lot helikopterem, kulik, ognisko i naukę tańca. W sobotę idziemy w góry, a wieczorem impreza. Brazylian na pół z Zakopiańskim, bo ta Helena to jest z takim młodym Brazylijczykiem z Hamburga. A w niedzielę co? Wystrzelacie się w kosmos? No dajże spokój, Irena. Ile ty myślisz, że ja mam siły i lat?
Mogę?
Będziesz mógł, jak będziesz miał osiemnaście lat, a najlepiej dwadzieścia jeden jak z babcią. Wtedy to ja już będę zachowywać się jak babcia. W końcu.
Babcia jest ekstra.